Hej, hej, witajcie w nowym vlogu, w nowym dniu. Mamy dzisiaj przepiękny poranek, jest piękne słońce. Jest chyba ósma godzina, a ja właśnie sobie zrobiłam kawę, taką pobudkę. Chociaż powiem Wam, że jak jest taka ładna pogoda, słońce i czyste niebo, nie wiem, czy wyższe ciśnienie jest, czy o co chodzi, ale jestem w stanie wstać. Natomiast jak były takie dni, wiecie, gdzie lał deszcz i było tak ciemno od samego rana, jakby właściwie już był wieczór, to ja jestem totalnie po prostu przydżumiona i mój dzień jest jakimś taką leniwą i śpiącą tragedią. Ale słuchajcie, dzisiaj chyba nie tylko ta kawa, nie tylko ta pogoda działa na mnie tak bardzo pobudzająco. Dzisiaj zapowiada nam się bardzo emocjonujący dzień. E, pamiętacie, mówiłam Wam e, chyba w ostatnim vlogu, mm, że od dłuższego czasu z Michałem myśleliśmy nad e, pewną sprawą, nad pewnym tematem. E, i jakoś tak ciężko nam było podjąć tą decyzję z uwagi na różne za i przeciw. <clears throat> Ale stwierdziliśmy, że nie, to jest, to jest ten czas, że chcemy tego. E, no więc właśnie dzisiaj jedziemy zrealizować swoje e, małe, w sumie duże e, marzenie. Mm, wszystko Wam opowiem, co i jak, myślę, że jak już będziemy w samochodzie, dlatego że e, jedziemy, jedziemy dzisiaj chyba, nie wiem, ponad trzysta kilometrów, żeby zrealizować swoje marzenie. E, więc zaraz idę się szybko ogarnąć, e, wysuszyć włosy. E, Michał pojechał jeszcze jedną rzecz załatwić, więc czekam na niego, wsiadamy w auto e, i jedziemy.
Getting tired working from nine to five. Afraid if I take a break, you'll stay on my.
Tak się właśnie maluję i się szykuję i stwierdziłam, że muszę się z Wami podzielić moją opinią na temat pewnej odżywki do rzęs, bo ewidentnie to jest już ten moment, żeby się pochwalić, co się wydarzyło, że te moje rzęsy wyglądają tak fajnie, tak dobrze. Sama jestem z nich bardzo zadowolona i też zostawiacie pytania pod filmami w komentarzach, czy to są moje rzęsy, czy znowu wróciłam do robienia rzęs, czy to jest jakieś jeden do jeden, co tu się w ogóle <laughs> dzieje. Słuchajcie, nie, to są moje rzęsy, natomiast, tak jak mówię, od dłuższego czasu używam odżywki The Ordinary. To jest ta odżywka, ja ją kupiłam w Sephorze, kosztowała siedemdziesiąt sześć złotych. Ja powiem Wam, że używałam wielu różnych odżywek. Nigdy nie byłam tak naprawdę zadowolona, bo te odżywki właściwie trzeba było używać codziennie. Jak zrobiłam jakiś tydzień przerwy, bo zapomniałam, to te rzęsy, które takie ładne i długie wyrosły, to powiem Wam, że nawet czułam, że one w nadmiarze wypadają, że to nie jest taka naturalna kolej rzeczy, że te rzęsy wypadają tak jak normalnie, tylko po prostu, nie wiem, no zabrakło odżywki i rzęsy wypadały. Ja też mam wrażliwe oczy, więc często te odżywki mnie uczulały, więc stosowałam dwa trzy razy w tygodniu i w sumie żadnego większego efektu nie było. Natomiast, jak wiecie, no, przez dłuższy czas nosiłam rzęsy doczepiane. Po ściągnięciu tych rzęs zrobiłam sobie laminację z farbką, żeby też nie mieć takiego szoku przed i po i nie czuć się aż tak łysą.
Tutaj właśnie na powiekach. No ale jakby też stwierdziłam, że jakby proces odrastania po tej laminacji, gdzie te rzęsy nie są już takie wszystkie ładnie podkręcone, tylko każda jest w inną stronę, robi się taki po prostu bałagan na tych rzęsach, trzeba byłoby faktycznie co te pięć tygodni tą laminację robić. Więc stwierdziłam, że postawię może ostatecznie jeszcze spróbuję jakiejś odżywki, postawię na jakieś właśnie odżywienie. No i zamówiłam właśnie tą, gdzieś tam zasięgnęłam różnych opinii i tak dalej, że, że jest naprawdę fajna, że widać te efekty i że wcale nie trzeba tej odżywki używać codziennie. I powiem Wam, że używam tą odżywkę dwa, może trzy razy w tygodniu. Czasem powiem Wam szczerze, że zapomniałam w ogóle przez cały tydzień sobie nałożyć, a rzęsy po prostu i tak są odżywione, one są jakby takie, one nie robią się takie mega długie, jak właśnie po takiej odżywce jak na przykład Four Lashes, po której nawet zostawała mi taka ciemna pręga wzdłuż tutaj linii rzęs, tak nakładałam tą odżywkę. Po tej się nic nie dzieje, nie mam żadnej alergii, e, oczy mi nie łzawią, nie mam takiego poczucia, wiecie, jakby mi ktoś nasypał piasku do oczu. No rewelacja, jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej odżywki. Podlinkuję Wam też pod filmem, żebyście mogły sobie od razu zamówić, bo naprawdę jest warta tych siedemdziesięciu pięciu czy tam siedemdziesięciu sześciu złotych. I nie tyle co te rzęsy właśnie są takie wydłużone, ale one są takie gęste. Ja po prostu z tygodnia na tydzień malując te rzęsy po prostu widzę, że ten efekt jest takim efektem wow, że to jest właśnie to, czego chciałam, czyli pomalowanie tuszem rzęs bez zagęszczania linii rzęs, bez żadnej kreski, a jakby to wiecie, to oko naprawdę dobrze wygląda, te rzęsy są takie twarde, takie grube same w sobie, gęste, no po prostu rewelacja. One są też delikatnie dłuższe niż byłyby bez tej odżywki. Moje naturalne rzęsy nie są aż takie długie, natomiast ta długość jest taka moim zdaniem w punkt, nie jest taka sztuczna, wiecie, widać, że są takie sztuczne, wyhodowane, odżywkowe rzęsy, to wszystko wygląda bardzo naturalnie. No i to przede wszystkim mnie cieszy, że tą odżywkę mogę używać, wiecie, dwa, trzy razy w tygodniu, bo ja po prostu czasem mam taką sklerozę, że nie pamiętam, żeby codziennie wszystko używać, co powinnam, więc cieszę się bardzo, że ta odżywka zrobiła mi takie rzęsy, bo jestem mega, mega zadowolona. Kochajcie, ubieram się, zbieram się i odzywam się już do Was sam.
Oh, I've been sleepwalking around this town, trying to find something. Did I
Kochani, my już jesteśmy w trasie.
Hello.
Hello, hello. I przed nami dwie godziny czterdzieści trzy minuty drogi. Tak jak Wam rano mówiłam, jedziemy spełnić e, swoje marzenie. Bardziej moje czy nasze?
Masz.
Nasze.
Małe.
Małe, no czy takie małe, trochę większe niż to jedno, które już mamy. Słuchajcie, na razie nie będę Wam mówić, e, gdzie jedziemy i tak dalej, nie chcę zapeszać, ale je, powiemy Wam, <clears throat> po co jedziemy.
E, więc słuchajcie, zdecydowaliśmy się powiększyć naszą <laughs> rodzinę o kolejnego psiurka. No. <laughs> Powiem wam, że mega, mega się cieszę. Mówiłam wam rano, że jestem bardzo podekscytowana, ale mam takie małe obawy. Wiecie, trochę się stresuję, jak to będzie, jak Eddie przyjmie um, malucha. Um, zastanawialiśmy się, jaką rasę e, wybrać, taka, żeby była idealna dla nas, e, do naszego życia, idealna dla Eduncia. Więc tak jak mówię, na razie nic, e, nic nie zdradzam, nie zapeszam, ponieważ jedziemy no dość daleko do hodowli. E, Hodowla z polecenia, hodowla teoretycznie sprawdzona, wiecie, różnie to bywa, ale powiem wam tak, wolę jechać trzy godziny i pojechać do sprawdzonej hodowli, niż szukać gdzieś lokalnie, gdzieś blisko, <clears throat> byle niedaleko, wiecie jak to jest. A z kim się nie rozmawia, osoby, które mają gdzieś tam rasowe pieski, mają właśnie z hodowli tam F C I, no to też są pieski, po które się jechało, nie wiem, i, i sześćset kilometrów, i za granicę. Czasem tak jest, że wpadnie nam w oko i sobie myślimy, to jest ten, tak mieliśmy właśnie z Edim, no chociaż Eddie akurat jest Ślązakiem. <laughs> Tak, i gdzieś tam daleko po niego nie jechaliśmy, ale też tak było, że jak go zobaczyłam, to po prostu mówię, nie, no to jest on. Um, no i jak pojechaliśmy po niego, to okazało się, że tak, że to jest on. W tym całym naszym pomyśle najważniejszy jest Eddie, jego komfort i jego poczucie takiego bezpieczeństwa, tego, że dalej go kochamy najbardziej na świecie. No wiecie, pieski też wszystko czują, pieski też są bardzo zazdrosne. Dajcie w ogóle znać, czy są tutaj osoby, które posiadają więcej niż jednego pieska, czyli widzicie, dwa, dwójka, trójka i, i więcej psich dzieci. I może macie jakieś, nie wiem, porady właśnie na takie pierwsze chwile pieska, który już, no Eddie ma, słuchajcie, osiem lat. Mm, wiadomo, że ma kontakt z innymi pieskami, często zostaje też u mamy e, i pieski też odwiedzają nasz dom, więc on nie jest takim totalnym, wiecie, odizolowanym jedynakiem, e, tylko jednak gdzieś tam kontakt z pieskami, e, z pieskami jest. Dobra, zrobię siebie bardziej w kadrze, w kadrze niż, niż ciebie, bo się nie odzywasz.
Dobrze. Skupiony na drodze.
No, więc to jest, to jest, to jest dla nas najważniejsze. Natomiast wiecie, no prawda jest też taka, że żeby pieski się dogadały, to jest nasza praca rodzicielska, wychowawcza e, i trzeba dać też pieskom czas e, i tym, temu pieskowi, który jest już w domu od dłuższego czasu, mm, dać mu też taką przestrzeń, żeby, żeby ten młody go nie zamęczył. No i mam nadzieję, że to się wszystko jakoś e, ułoży i że będzie fajnie, że będziemy mieć wesoło teraz.
Jeszcze bardziej wesoło.
Jeszcze bardziej wesoło, dokładnie. Także słuchajcie, jedziemy. No i trzymajcie, trzymajcie kciuki.
Trying to find something Did I make a mistake leaving you? What's the difference between
Słuchajcie, już prawie jesteśmy, dojeżdżamy, zostały nam trzy minuty do celu, także jeszcze szybko się odzywam. Właściwie byliśmy w drodze ponad trzy godziny, ale właśnie jakaś przerwa na maka, wiecie, na siku i tak dalej. Eee, no, jeszcze jakiś korek w ogóle, jakiś wypadek był. Słuchajcie, jestem taka podekscytowana i Michał do mnie mówi, tylko proszę cię, myśl zdroworozsądkowo, obejrzyj go dobrze i wszystko, bo na bank będziesz zakochana i tak dalej.
No właśnie.
<laughs> Ja mówię do Michała, ty jesteś moim głosem rozsądku. Eee, no bo wiadomo, wiecie jak to jest, że jak się zobaczy takie małe dupki, to ja bym po prostu potem wszystkie najchętniej wzięła. Eee, I tego się obawiam zawsze, wiecie, że to jest takie ciężkie, jak na przykład jest tylko jeden piesek i jedziecie po jednego pieska, no to jest ten jedyny i koniec.
<laughs>
A nawet jak zobaczycie gdzieś tam w internecie, czy gdzieś na stronie tego jednego, a potem przyjeżdżacie i tam jest cała gromada, to ja to jestem taka, słuchajcie, że ja bym wzięła wszystkie. <laughs> Albo mam jakiś e, ciężki wybór. No. Co?
No właśnie.
<laughs> No właśnie. No więc słuchajcie, trzymajcie kciuki. E, dojeżdżamy i oby zakończyło się to wszystko sukcesem i drugim babykiem. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, kto tu jest z nami. Dzień dobry, Niuniuś. Dzień dobry, jedziemy do domku. Tak, do Eduncia. Tak na szybko chciałam wam pokazać, jest już ciemno trochę, wiecie, zagadaliśmy się też tutaj z hodowcą, więc jedziemy do domu. Zobaczymy, jak będzie Edi reagował na siostrunię.
Reagować.
Ale jest taka śliczniusia, zobaczcie. <laughs> Kto przyjechał, Eduncio, do ciebie? Siostra? Cieszysz się? <laughs> Słuchajcie, właśnie weszliśmy do domu. Pierwsze co, robimy zapoznanie. Udało nam się jeszcze taki fajny sweterek kupić. Podjechaliśmy do zoologicznego, ponieważ Figunia, bo tak będzie miała na imię, e, już może wychodzić. No ale wiecie, jest taka pogoda, że e, jest zimno. Chodźcie tutaj. Gdzie się tam schowałeś? Kto tutaj jest?
Gdzie jest?
No? Gdzie jest Figunia? No? <laughs> Figa się trzyma świnki. Co to za chłopak tam jest? Brat twój?
No co?
I co?
Nie ma wielkich oczu.
Fajnie, że jest siostra? <laughs> Edu? I co myślicie? Co on myśli?
Jakoś w ogóle myślałam, że będziesz bardziej zdziwiony. Co na śwince się położyłeś, rybeńko? Myślałam, że Eddie będzie bardziej zdziwiony i będzie się mniej cieszył, a chyba nie jest tak źle, co? No co, pani ci tu miejsce zatorowała kocykami, tak? Ty idziesz na spacerek teraz, prawda? Bo ty troszeczkę na nas czekałeś.
Idziemy.
Tak? Babcia cię odstawiła do domu i czekałeś już na nas. A Figunia zagląda. Co to za piesek? Co to za piesek, rybko? Dobra, słuchajcie. Ogarniam tą dwójkę. Tak na szybko. Eddie idzie na spacer. A ja idę sobie zrobić kawę i zaraz do was siadam i już wam wszystko opowiadam. Słuchajcie, zapoznajemy się. Eddie na razie siedzi mi na rączkach. <laughs> Tak, jak ci się podoba siostra? Figunia, gdzie ty jesteś, rybko? Będzie wesoło, misiu, co? Musicie się teraz zapoznać. Także słuchajcie, mamy teraz dwójkę dzieci. Tak? Przyszłaś powąchać, Eduncia? Edi, nogi ci śmierdzą. <laughs> Tam nie wolno, misiu. Chodź tutaj. Chodź tu się pokaż. Pokaż się, jaką ty jesteś ładną dziewczynką. Także mamy takie dwa. Tak? Słuchajcie, nie wiem, czy po mnie widać, ale jestem tak zmęczona. Zrobiliśmy dzisiaj prawie siedemset kilometrów. I jak wróciliśmy, to mówię do Michała, po prostu no pojechaliśmy jakby ze Śląska nad morze, bo to jest mniej więcej tyle kilometrów. No, hop! Chodź, Eduncia, chodź, hop! Hopsa! No, pięknie, przytul się tutaj, tak? A Figa będzie pewnie ciebie gonić. Tak, słuchajcie, jak mama kupiła sobie też e, pieska, Jorkę, to też Eddie na początku taki, wiecie, sceptycznie był nastawiony do nowego pieska, ale tak jak widzieliście, pierwsze takie zapoznanie nie jest tak źle, jesteś zdezorientowany, kto to jest, miśku, nie? <laughs> Więc, e, no tak jak wam mówiłam też wcześniej, jak jechaliśmy, teraz najważniejsza jest nasza rola, żeby się pieski zapoznały. A kto tu się tak odzywa? <laughs> Słuchajcie, Kira się... Boże, Kira, właśnie mama ma Kirę i cały czas mówię do Figuni teraz Kirunia. Zobaczyła się w lusterku i się zastanawia, jak to, co tam jest za piesek. Eduś, i co? I jak? Słuchajcie, sobie zrobiłam herbatę. Taką gorącą herbatkę z cytrynką, z pomarańczą i z miodem. No i tak chciałam wam w ogóle opowiedzieć, jakie były plany pieskowe i tak dalej. Powiem wam, że tak, w pierwszym momencie e, zastanawialiśmy się długo, czy to ma być w ogóle drugi e, York. I e, zastanawialiśmy się też nad Maltańczykiem, nad buldożkiem francuskim. No, co, misiulku?
Ehm, I byliśmy nawet w hodowli ehm, buldożkowej, że tak powiem. Bo wiecie, małe buldożki są przepiękne, natomiast jak zobaczyliśmy dorosłe buldożki, e, które w porównaniu do Jorków są naprawdę takie duże, mimo że, może nawet nie, że duże, a wiecie, ale są masywne. E, I stwierdziliśmy, że no, to jednak jest za duży piesek dla Eduncia. E, a jak nie buldożek, nie maltańczyk, no to stanęło na, e, na Nowym Jorku. I chyba takie połączenie będzie najlepsze. E, I Michał cały czas był za pieskiem, czyli też za chłopcem. Mi w sumie było bez różnicy. Eddie, słuchajcie, jest wykastrowany, więc no nie ma to znaczenia. Może być też e, właśnie Sunia. Ale powiem tak sobie pomyślałam, że może będzie przewaga, znaczy przewaga, właśnie będzie przewaga chłopców, jak kupimy chłop, jak kupimy, znaczy przewaga mężczyzn, jak kupimy chłopca. E, a stwierdziłam, że może jednak będzie dwa na dwa. Co, misiu? I jak Ci się podoba u nas? Jak Ci się u nas podoba? E, Figa w ogóle z hodowli nazywa się Nasturcja <clears throat> i wołali na nią Nati. Ma e, pięć, ponad pięć miesięcy, jest z siódmego lipca e, i dlatego, że tak powiem, nie jest takim całkiem małym pieskiem. Po pierwsze, bardziej nam pasowało mieć e, troszeczkę starszego szczeniaczka, mm, też pod kątem właśnie Eduncia, wiecie, żeby nie był takim totalnie niemowlaczkiem. No i że już można wychodzić z nią na spacerki, już można ją uczyć czystości. Właśnie zaliczyliśmy przed chwilą pierwszy spacer, więc wszystko ładnie zrobiłam na spacerku, tak? Mogę się pochwalić. Możemy zdradzić tutaj <laughs> na kanale, że jesteś grzecznym psiurkiem. No i słuchajcie, to też nie było tak, że na przykład, wiecie, ktoś ją wziął, jak ona była mała i oddał, bo tak się, słuchajcie, w hodowlach dzieje, co jest w ogóle dla mnie jakimś nieodpowiedzialnym, znaczy to jest dla mnie szok i to jest tak nieodpowiedzialne. Byliśmy właśnie w jednej hodowli jeszcze buldożki oglądać, gdzie były też pięciomiesięczne czy nawet sześciomiesięczne dwa pieski, które, słuchajcie, wróciły, bo jeden wrócił dlatego, że faktycznie dziecko miało alergię na pieska, więc no też jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast, słuchajcie, drugi piesek na przykład wrócił do hodowli, bo e, argument, jaki użyła pani, żeby zwrócić pieska, pieska, było to, że piesek wskakuje na kanapę, że piesek, um, nie wiem, tam ściąga bombki z choinki, że tam e, za kable szarpie. Słuchajcie, to jest szczeniak, to jest takie psie dziecko e, i to my musimy zapewnić pieskowi bezpieczną przestrzeń i zadbać o tą przestrzeń, nauczyć go, właśnie wziąć, mieć ten czas, tak? To też nie jest tak, że my sobie, wiecie, przywieźliśmy pieska, jutro idziemy do pracy i ona będzie sama tyle godzin. Absolutnie nie. Michał ma urlop. W przyszły tydzień sobie po prostu tak na zmiany pouzupełnialiśmy, żeby ona nie była sama więcej niż na przykład, znaczy ona w ogóle nie będzie w przyszłym tygodniu sama. Natomiast też chcemy ją powolutku uczyć gdzieś tam, żeby sobie zostawała sama, może gdzieś tak za dwa tygodnie. Potem mamy urlop oboje, także będziemy... Eduncia!
Jak ty się z tym czujesz? Tak wiecie, że będziemy po prostu z nią i też ją tam e, uczyć właśnie zostawania troszeczkę samej z Edunciem. Zobaczymy, jak nam ta e, nauka pójdzie. Także no jestem, powiem wam, taka wzruszona całą tą sytuacją. A, nie, nie powiedziałam wam w końcu, bo taka jestem, wiecie, um, rozemocjonowana, że już nawet nie wiem, co ja mówię i, i zmęczona jestem po prostu przeokrutnie. Ona jest e, starsza dlatego, że hodowla chciała ją zostawić dla siebie. Wiecie, jako po prostu kolejny, e, kolejna suczka w, w hodowli. Natomiast e, suczki, które są takie malutkie, niestety no, nie byłoby to <clears throat> odpowiedzialne ze strony hodowcy, żeby ją dopuszczał, bo ona jest za mała, mogłaby mieć problemy e, przy porodzie szczeniaków. No po prostu wiecie, no jeżeli jest normalna hodowla, która wie, jakie są e, jakieś tam takie techniczne zasady krycia małych suczek właśnie, że nie powinny i, i tak dalej, więc po prostu hodowca zdecydował się na sprzedaż, więc idealnie się wstrzeliliśmy, więc mamy, słuchajcie, takiego pięciomiesięcznego babyka. Najbardziej się martwię, jak to będzie teraz z tym spaniem, nauką wychodzenia i tylko to mnie martwi. No i martwi mnie też, jak wiecie, Eduncio tak finalnie zaakceptuje siostrę, ale jak zaakceptował... Co, jesteś na mnie obrażony? Eduś, jesteś obrażony? Misiu? Zdezorientowany jesteś. Dobra, słuchajcie, e, to jest taki typowo pieskowy vlog. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Czekam na Wasze komentarze. No co, misiu? <laughs> Czekam na Wasze komentarze. Właśnie, czy macie więcej piesków, jak to wszystko się u Was poukładało, ile czasu e, piesek ten pierwszy w domu, czyli tak jak nasz Eduś potrzebował czasu, żeby gdzieś tam się zaklimatyzować. Chodź, misiu. Pamiętaj, że Cię mamunia kocha najbardziej na świecie, tak? Że jesteś moim synalkiem kochanym, moim pierworodnym. No, tak. Pamiętaj, że ty masz swoje miejsce w łóżeczku. O nic się, misiu, nie martw. No. Także słuchajcie, zostawcie łapkę <laughs> na dzisiejszy tutaj vlog pieskowy. Zostawcie łapkę dla Eduncia, żeby dobrze mu poszła akceptacja, akceptacja siostry. I kończę, słuchajcie. Także widzimy się w kolejnym vlogu. Na pewno będzie teraz więcej pieskowych e, vlogów, jak sobie niuńki radzą razem. Oj, przyjdź się do mnie przytulić, misiolku. Zawsze ktoś mówił, że mm, lepsze od... Czekajcie, tam was... O, może trochę tak. Że lepsze od jednego Jorka są dwa Jorki. Także mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Dobra, słuchajcie. Czas odpocząć. Czas tutaj się zająć niuńkami. Widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa.